No. Ty w, jakich, w jakich jesteście teamach?
Ja jestem czerwony.
Ja żółty.
Ja zielony.
Michał, jak jeszcze w tym kolorze szochów, haha.
O, o, ej, ja dosłownie, ej, dosłownie przypomniała mi się pewna tego, przypomniał mi się taki pewien film dosłownie z drużyną zieloną, że to była polska drużyna, coś takiego. Jezu, Jezu, uwielbiam teraz to. Ja pamiętam, ja to kiedyś oglądałem i się tego bałem strasznie.
<laughs>
Co się dzieje?
Bo to było strasznie makabryczne.
Co się nic nie dzieje, gramy po prostu. To jest jeden punkt w ogóle, oj oj oj.
Ale to jest, ale to jest dziwne. I, ale to jest dziwne, ale, on, ale oni zabijają, co jest?
Wii.
Detail. Ja muszę wszystko na milion zaraz dawać.
Napierdzielać. No.
A czekaj, już ci daję.
Za honor.
Za kapitana bombę.
Kurde, szkoda, że ten, ta cegła nie daje krwawienia, jak kiedyś.
Nie, nie napady.
No, no kiedyś ona dawała, no.
Mi się wydaje, że wtedy była lepsza odrobinę.
Nie, poczekaj. Yeah.
I to działo, to działo przeciwlotnicze, jakby jeszcze byłby moździerz, to też byłoby git. I ta piła. Bo tak na pewno była przecież piła chyba.
A.
Piła to chyba w customach było.
A no w customach było, ale no piła, znaczy pakiet, przepraszam, pakt warszawski. Teraz działa mi lepiej.
Jakiś spy się tam nie przebrał.
A, ja mam disconnecta.
No!
Pokazuję.
Co we mnie? Ale co we mnie? Pytam się!
Rany.
Tak, kurwa, no.
Ale co we mnie? Ale...
<laughs> Jakie dramaty, jak zawsze u Michałka. Michałek się nie...
Nie!
E, tam wyskoczy ta, ta.
Nie! No.
Tutaj są szyb szybkie respawny.
No to, no. Kiepskie życie, kiepskie sprawy.
Marne życie i zabawy.
To codzienne awantury, nie ma dram bez ostrej rury. Ja pierdolę. <laughs> U Michałka jest, są ciężkie sprawy.
Kurde, no nie wiem, czy coś cegły da się kurde kogoś zabić, no masakra jest.
I żaby. Ale dosłownie serwer laguje mi.
A mi działa, działa dobrze.
Oj, oj.
Jest, zabiłem cegłą! Yeah!
Ja scout.
Wieża! A mnie coś tu bije. No ty, no weź, no, ja se stoję, kurwa, nie, nie.
A, to ty, ej, no. To nie ma stania. Jest zabijanie.
Ja musiałem coś tam komuś powiedzieć, kurwa, spierdalać tyle. To ja spróbuję w ogóle...
O, no ammo. O. Ty, to jest przerąbane, bo ammo nie zostawiałem, jak umierają tak szybko.
Ja spróbuję... Czemu nie można tutaj tym cywilianem grać?
Bo jest... Bo to jest jako, jako ten, zablokowana klasa chyba. Nie, nie wiem, albo nie. Czemu? Bo jest cywilem faktycznie, ale nie wiem. Chyba się zbagowało po prostu. Ciężko spaja wybrać. O Boże, teraz wybierz drużynę, łapanie. Jak się wybiera drużynę? To jest szara. A globalna.
E, kropka, kropka, kropka.
Kropka. Jezus Maria, weź, weź się przebieraj jako szpieg w tej, tym game modzie. To jest nie masz. <laughs> To jest przerąbane. Było warto, zabiłem chociaż jednego. <laughs> Jezus. Nie no, przecież spałem jeszcze.
No widzę ci panie niespodziewane na, tab na, na tabie. Kliknij taba i, widz- i widać co tam.
O, faktycznie widać mnie. O, widzisz? Jak ten odskoczył. O, ale piękny. O, zabiłem go tym rzucaniem, rzucaniem granatą, lol. <laughs> Jest, nawet nie, jest, nawet nie wybuchło, ale go zabiłem tak. Tak o, pyk, nie ma. <laughs> Uhuhu, kogoś zabiło. Oj, kogo też, haha. Przez to, że oni szybko ten... Się... No to jest chyba osiągnięcie możliwe, że ten, za zniszczenie tych Sentinelsa tymi bombami. Tylko jak może inżynier niszczy się normalnie tym e, ręczem, to jest ciężko, ciężko. Kurde, jak tym dynamitem, no, za, zapierdzielam ich wszystkich, no nie ma Nie, <laughs> nie ma, nie ma ten, że nie zabiją tym.
Kurde, nie da się grać za dużo osób.
O, yeah! Ja, u mnie jakoś to nawet, dob nawet dobrze działa. Znaczy wiesz, dobrze, że jest, bo jest za ciasna mapa. Jest straszna ciasna mapa, mapa jak na ten tryb.
Jakie kombo! Kurde, walić dynamitem, potem granatnik na szybko, ja pierniczy. Jest to zabija na hita.
Kurde, ja muszę jakoś pójść do, do ciebie, bo ja ci dać backstaba.
Ja jestem na górze, aha, nie wolno. A, nie ma tych odrębnych dy- dy- dynamitów, tylko jest jako jeden. A, to kurde, szkoda. Jest, zniszczyły, zniszczyły, jej! Moje gra, moje gra, moja ten, moje dynamity zniszczyły działko, jej! Zabiłem go. <laughs>
No ja pitole, nie da się grać na biegiem, no.
No to też szpiegiem się nie da grać, to jest, mówię ci, za ciasna mapa i za dużo. O ty kurde, odbiłeś mój dynamit. Ale zginąłeś od czegoś innego w takim razie. Czyli jakby twórcy dodali coś takiego jak duel taki, taki for fun, że wyzywasz gracza na, na komendą, na, aby zawalczyć duela, to by było fajne. Chyba zmiana klasy na... nie wiem. O, znów łukiet sobie pogram. To jest klasyk? Zamiast łuku? Co? To jest klasyk zamiast łuku. A to też są inne bronie niż ten. A, tutaj też są inne bronie. Tutaj... O nie, ale jest łuk. Okej, tutaj też są inne bronie, też zauważyłem. Okej, w takim razie.
A ty grasz jako kto?
E, jako ktoś. Dame Cement, jak tam T F dwa Classic? Bardzo dobrze, bardzo dobrze się gra w niego. Bar bardzo fajnie się czuje tego T F K. Naprawdę gierka na plus. Bardzo się dobrze się na, dobrze się czuje się gra, grając to.
No kurde, kurde mu, ale ja pierdzielę.
Naprawdę warte do sprawdzenia i ogrania, bo jest, jest warto, jest. I jest taki, kurde, powiem, powiem tak, że jest taki feeling starego T F-a w sumie, w sumie tutaj. Że czuję, że czuć świeżego i starego jednocześnie. Uuu, headshot. Tylko niektóre projectile tak, no tak z opóźnieniem trochę strzelają, ale to tylko może, może za przyzwyczajenie akurat. O kurde.
Pa, pa, pa.
Niektóre bronie pozmieniali. Na przykład cegłę, jakby jak kiedyś działało tak, że jak im dalej się rzucało, tym krytyczne obrażenie się dostawało i ten, i krwawienie. Teraz to, to praktycznie krwawienie nie ma, tylko stałe obrażenia.
Ale tak powiem. Tak spoko. Mam nadzieję, że, że ogólnie z... będą kontynuować pracę i to będą coś dodawać więcej do tej gierki, bo naprawdę potencjał jest. Właśnie. O kurde, zniszczony. Na przykład ten łuk właśnie jakby ten inaczej się trzymany. Granatnik normalny ma właśnie cztery jakby do magazynku niż ten.
Aj, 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 aj.
Niż sześć. Ogólnie ogólnie łatwiej, lepiej działa niż normalny T F i o, i o wiele jest mniejszy. Więc dlatego może lepiej działać, ale warto, ja polecam jak najbardziej.
Ile jest tam, o- ty wiesz ile, to, yy, panie Niespodziewany, ile wiesz ile tam jest osób?
E, za dużo.
sto jeden, sto jeden!
Tego by się przydało jeszcze więcej niż ten. Ole headshot, łapanie.
E, i, czekaj, e, panie Niespodziewany, dołącz do mnie, bo już są, jest zero na, jest zero na dwadzieścia cztery w, jest customowe, nie.
No to jesteś na pustym serwerze. Jesteś na pustym serwerze, jak to nie? Ale nie mogę dołączyć na razie.
A to są zasady, dobra, to, to nie jest bronie, to są zasady.
<laughs> A widzisz.
Ale kurde, zobaczę bronie, to jest zajęte.
Kurde, gram sobie tego cztery na cztery.
Jak są bronie, to jest zajęte.
No wiem, no, no, no to, to, to nie, no mówię, mówiłem właśnie, że tutaj nie ma jak dojść do tych customowych broni, bo wszyscy grają. Wszyscy chcą się do, do, doszłapać tą, Jezus, kolejny headshot. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Chciałeś mnie wyruchać, wyruchałem ciebie.
Co, co pan mówi? Co pan mówi?
No, chcia, chci, chciałem mnie zabić, ja zabiłem jego. Tak to działa.
I okazało się jednak, że to jest połączone i pokazuje mi Classifieda, więc nie wiem, o co chodzi.
Aha. A, te, te, te normalne te nie działają. Przypadek.
Nie, to nie, coś, coś tam się pokazuje, te normalne serwery działają, ale tutaj customy nie działają nawet, więc... Czy wy jesteście nadal te, na tym serwerze, czy...
Te normalne bronie, co niby są, to też nie działają.
A czy wy jesteście na tym nadal serwerze, czy gdzie indziej?
Nie, in, trochę inne.
Mówię, niech oni zrobią to w końcu te serwery custom i będzie git.
Gin, spaju, no czemu ty nie umierasz?
Zostaw mnie!
A, bo to nie ma, to, to nie ma tego.
Zostaw mnie!
To nie ma, to nie ma obrażeń ta broń, ojeju.
Ale na tym polskim podwórku nie jestem, bo nie...
Gdzie?
Bo serwer jest przypomniony.
Nie jest zaś.
Nie jest.
Disconnect. Ja muszę wyjść.
Chodź tu, żołnierzu, na dół.
Znajomi te Classified.
No i tutaj mamy walkę wózków, kurde.
Ja w ogóle jak to? O, kolega do mnie pisze, czekaj, bo też gra w Classifieda.
Kurde, ale... Direct, nice.
O, widzę. W jakiej jesteście tu drużynach tutaj?
Ja jestem nie zielonej.
No, to ja idę do żółtej. I, idę do Chińczyków.
Ui.
No, no i super, wy tam puszujecie.
Właśnie.
Nie puszuj, nie puszuj <laughs> dobra, nie puszuj.
Ja nie puszuję. Ja nie mogę wyjść z tej, kurde, ojeju, tej dziury.
<clears throat>
No stary, idź ze mną.
Zabiłem kogoś. Co?
Stary, idź ze mną.
No, dobra.
Wypadł, Pyrosie.
Jezu, dwa H P, dwa H P, dwa H P.
Nie wiem, gdzie te apteczki są. Kompletnie chaos.
Jest jeden. Nie, nie. Zielony mnie zabił. Ja też nie wiem, gdzie są te apteczki. One są... Bo są. <laughs> Według mnie...
Są gdzieś.
Według mnie jakby dodali normalnie te bronie, a nie w customach. Bo te custom weaponsy...
Och, ale jak mnie zabił szybko. Co jest? A, ktoś mu pomógł.
Według mnie te custom weaponsy mogli dodać normalnie, a nie na serwerach. Bo to jest...
No trochę też.
No.
Jakby ten, normalnie chyba był więcej tych broni takich różnych takich, ale nie, nie aż za dużo oczywiście.
O! O!
Bo trochę widzę, że nie był przesyt.
Zapomniałem sobie grać w T F A.
Nie za często.
T, T, zapomniałem sobie grać w T F dwa Classic, o kurwa.
Kurde, gdzie tutaj jest team?
To jesteś ty? Mam nadzieję.
Nie, nie, nie powiem.
Nie, ty nie jesteś ty. Tak nie grasz. Tak nie byłeś ty. Jezu, jak, jak, mi, jak mi teraz dobrze idzie.
No jest skaucie.
Wy puszujecie? Are you pushing right now?
No to ktoś pasuje, no.
O, ty śmieciu, wiedziałem, że coś z tobą jest nie tak. Czemu ich wózek... To ty, wie, wiedziałem, że to ty. Bo nikt tak nie potrafi grać medykiem jak pan Niespodziewany.
<laughs> Ja się uczę tutaj medykiem grać tą bronią, bo jest naprawdę nie, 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 ten, niepojęta.
Którą bronią ty chcesz grać?
To nie jest taka łatwa broń. Jej, ale ten wózek się cofa mocno. Jeju, to jest...
Tak. To tylko przepaść, to co sobie myślisz.
Ale aż tak? Ja się...
O Jezu, ten, ten, tego hunting, ten hunting rewolwer trochę znerfili.
Tutaj trzeba ciągle puszować. A, i mnie zostawił, aha, spoko. Fajny, fajny żołnierz.
No, jak to jest nienormalne tutaj trochę ten, ten hunting rewolwer trochę niepotrzebnie znerfili, bo on no trochę mało, mniej zadaje tego. Nie, czy, czy on nadal tyle samo zadaje? Głowa.
No kurde, wypadł.
Aha, i celność mu zmniejszyli.
Wypadł Michałek, kurde, nie, za, nie zabijesz mnie w taki sposób.
Nie! Ale kurde, znaczy ten nóż zadaje mało, strasznie mało H P.
trzydzieści.
Jak każdy, no, za czterdzieści.
Dobra, z snajperem?
Au, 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 ale oni napierdzielają. O, zauważyłem, że mam trochę... O, dobrze. Jest taki... O, ja zawimy.
Ojeju. Ale ta, ale ten, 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 yy, kurde, ta mele dla medyka tam nie zadaje praktycznie obrażeń.
Szczerze dziwnie się tym gra, wszystkim. Ja dosłownie mam tu, na szpiegu jest tylko szara drużyna, nic więcej.
Nie, bo to jest automatyczna taka drużyna. Ja, autom...
Siema.
O, ktoś wpadł w pułapkę.
Danke, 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 danke.
O, ho, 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 ktoś wpadł w pułapkę.
No nie no. Znaczy, ten Leskampa jest nawet dobre. Jest lepszy niż ten stok. Ja czy, czy ja tym czymś mogę zabić? Czy ja mogę tym kogoś zabić? Aha! Szczerze, ja nie, nie, nie umiem grać teraz w sumie. A ten, ten T F dwa Classic jest dziwniejszy, ten Classified jest dziwniejszy niż normalny Classic.
Uhuhu. Mi się dobrze nie gra. Aj, prawie żeśmy to kapnęli.
Tak,
Jasne, wiem.
tylko ty.
Ty to ty, aha.
Jest, udało się, zabiłem po trzech sekundach. No, co jest? Ten Tracer Gun... Co jest?
Uuu, kurwa, ten heavy przeżył.
Ej, ten Tracer...
Kurde, nie da się kurwa trafić tym kowadłem.
To, to jest... <laughs> To nie jest kowadło.
Ej, w ogóle jak tą
Ale...
Wiem, to będę tak mówił.
bronią, jak tą bronią, to nie możesz strzelać.
Ale to chyba bardziej... Chyba to się powinno tą kotwicą bardziej tak odpychać, potem, potem zabić, a nie tak, żeby ten zabić no, normalnie.
Dobra.
To chyba to nie jest market taki normalny, więc dlatego.
Dobra. No, dobra. Panie Niespodziewany, gdzie jest ten twój content?
Jaki content? Jakby ja se gram, no to content G.
Gdzie jest twój content zwany medyk?
A ja se gram medykiem ciągle. I nawet fajnie mi się gra.
O, no dawaj tą cegłą! To nie, o, zabiłem kogoś cegłą!
O kur...
Jestem najlepszym graczem, bo zabiłem kogoś cegłą. No ale mnie zabił, kurwa, jakiś czerwony śmieć. Jezu, niech oni, według mnie te custom weaponsy powinny być już, a nie, że tego.
Dobra. No, jakiś update musi być, mam nadzieję, że będzie jakiś update do tego, do tej gierki.
Myślę, myślę, że powinien być, bo to jest zwyk-, takie coś zwykłego, te zwykłe bronie nie są dobre. Znaczy, robią dużo, ale nie są aż tak dobre.
Eee, żołnierz strzela randomowo, kurde.
Eee, skaucie, zostaw mnie!
Nie wiem, gdzie jest enemy.
Kurde, ile? Ile? trzy, pięć H P, no nie, moje strzykawki nie pokonały gwoździ, o nie. Trzymał mnie się, no.
Dobrze, że, dobrze, że enemy team ma lagi i łatwo trafiać tego.
I am the Pyroman.
Czy ty masz Pyro?
O kurwa, za dużo.
Are you the Pyroman?
O, where the fuck are you?
Ajajaj, za dużo.
Muszę znaleźć Pyro. Widzę Pyro, widzę Pyro, widzę Pyro, jednak nie Pyro.
O, siema! <laughs> O. Jak tam stary?
Jezu, ten T F Classic jest dziwniejszy, nie, ten shotgun jest normalny przynajmniej. His
Jest taki, jaki jest.
to jest też troszkę dziwne.
Ale tylko do podpalonych wrogów się to, to się powinno ten... Chodź tu spaju.
O, siema, cześć.
No ty spadł, panie niespodziewany, zabiłeś mnie.
Trudno się mówi.
Wiecie, nie wiem, co tu się dzieje, no. Znowu mnie zabito. Szpieg nie, szpieg nie jest dobry. Heavy tutaj może być dobry, albo nie, szpieg, bez kitu. Tylko tym szpiegiem trzeba umieć się grać.
Ui, do widzenia.
Czy ten Grek ma jakieś plusy, czy zniszczy?
Kurwa, dogonił.
Ale ten hitscan jest za dobry. Ten E F Aircraft Cannon. I kanapkę tutaj znerfili, nie wiadomo czemu.
Klasiko chyba normalnym też kurde kanapka dała pół.
Kanapkę... Nie, kanapka dawała więcej. Jezu,
Ja nie ja tym spajem się nie da poruszać, no komu, <laughs> Jezus.
jakim ty grasz?
Spajem teraz zagram, ale jak jest czterego drużyny, to jest ciężko nawigować tymi drużynami.
Szpiegiem tutaj się... Według mnie w tym klasiku szpiegiem się trudniej gra niż, no, niż normalnym tym.
Ten spaj mnie goni, kurde, szukał ogólnie, what the heck.
Dobra, każdą klasę jakbym miał ocenić, dobra, zacznijmy.
O, zabiłem! <laughs>
Za... <laughs> O, widzę, że to, że pan niespodziewany jest.
Jeju! Tutaj nie ma...
Panie niespodziewany. Cześć, cześć.
Nie no kurde, ciężko się... Z... Ciężko... Kurde, ja próbuję jedną rzecz zrobić, szukam przebra... przebrania, na, na, nagle przychodzi czerwony scout, no i kurde aj. Potem się przebrać, przychodzi kolejny scout.
Żółty scout, który się nazywa Stary.
Boże, tutaj się nie da... Tutaj się nie da.
O kurde.
Tutaj się nie, nie, nie ma tutaj łatwo.
Where are you? I see you, motherfucker. Ja, uży, ja używam tego, to, to, to nic w ogóle nie daje.
Ty panie spodziewany.
Pan niespodziewany.
Nie. I fucking hate you.
A co mnie trafiło?
A!
Aha, jeju.
Nie mogę tego dopuścić. Nie możemy do tego dopuścić.
O, Michał.
Litu, litu.
Where the fuck are you?
To co kurna marodziłem.
Gdzie jest pan nie? O, gdzie, gdzie jest pan niespodziewany?
No.
O, gdzie, gdzie jest pan niespodziewany? To jest pan niespodziewany? Nie, to nie jest pan niespodziewany.
Weź mi się nie pokusuj, weź. Wyodczep się.
Nine.
Stalker.
No ja, zajebisty scout. No ej, szczerze. Cyklop najgorsza broń, według mnie niepotrzebnie jej dodawali. Albo w sumie, nie?
To jest, pata, to jest broń pod sticky trapy normalnie, tylko jeszcze masz tego.
Tylko to ma tylko cztery granaty.
Tak, to ma tylko cztery granaty, więc i po jakimś czasie wybuchają.
No.
Ale to jest, to jest taki klasyk dwa zero według mnie.
Kurde, jak ja... Ojej.
Ej, jednak, te, ej, jednak ten cyklop jest dobry. Jest lepszy niż ten...
Potem zobaczyć, jakim jestem kolorem.
Wielu, wie... Dwa pyro się rzuciły, jasny. Miałem shotguna, ale zapominam.
Okej, dobra, czyli muszę to mieć aktywne, żeby tego. O i samo ci tego...
Nie ma przejmowania! O. Nie, nie ma przejmowania.
Jak to nie? Przejmowanie... No. Aha, nasze zatrzymałeś, a ich nie. No to co to jest?
No jak mogę zatrzymać, jak zginąłem, no. Jest dwóch zatrzymałem. Niebieską jeszcze.
I, o, niebieska, no to sayonara. Sayonara według mnie. Yy, easy win.
O, o, Michałek jeszcze dorwał.
<coughs> Michałka dorwał?
No ty świetnie!
Właśnie, pan Niespodziewany, jak mogłeś. O tak, dobrze, dobrze, dobrze. Przejmujemy! Przejmujemy, panowie. Nie damy się. Nie damy się. Nie damy się, proszę.
<laughs> Nie da się.
Nie, no to tego, bo tu na ciebie cały team leci.
No właśnie.
I trzeba mieć...
No właśnie. To jest niemożliwe.
Nie, kurwa, nie no. Nie ma, kurwa, tu przejmowania tych punktów zajebanych. Nie, no, zabił mnie. Ja w ogóle jeszcze żadnego osiągnięcia w tej grze nie zdobyłem. Czas, czas to zrobić.
No ja, no ja też. W końcu koniec.
Nie, ty masz osiągnięcie. Ty masz osiągnięcie.
Nie mam. Nie mam.
Ja mam, ja zrobiłem.
Ja nie mam osiągnięcia, co ty gadasz.
Zrobiłem z kanała...
Yy, ale...
Ja mam, ja mam już dwa na, ja
O Jezu, to...
A nie, jest faktycznie.
mam już dwa na, na trzydzieści.
With the nail gun destroy five percent... O Jezu, to jest do dupy.
O rany, no to cztery na cztery, to znaczy cztery drużyny to jest...
Create.
O, o, napisy mi się zjebały.
Że są mniejsze, czy tego?
No, mniejsze są.
Ale też, też tak miałem, ja musiałem wyjść z gry.